No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Diablo 2 Resurrected, ale to jest zerowy odcinek, ponieważ jest to wstępniak do trzeciego laddera w Diablo 2 Resurrected. Dokładnie tak, ludziska. Jaram się, jaram się strasznie na ten trzeci ladder. <clears throat> Tak więc to jest wstępniak typowo, kim zaczynacie giereczkę. Trzeci ladder tuż, tuż, więc trzeba spytać, prawda? Ja zastanawiam się najbardziej nad zabójczyni oraz druidem, a także nekromantą. Te trzy postacie tylko wchodzą w grę, ale póki co ten wyścig u mnie wygrywa oczywiście zabójczyni, ponieważ no ona jest po prostu jakby największego boosta dostała, jeżeli chodzi o trzeci ladder, tak? 2.6 patch, więc wydaje mi się, że będzie mnie najbardziej właśnie kusiło granie zabójczyni na... Planuję zrobić trapsinkę na początek, a później przejść w mozaiki oczywiście i zobaczymy, jak to będzie wyglądało ogólnie. Ale jeszcze się nad tym zastanowię, prawda? Bo planuję zrobić coś takiego, że poszedłbym w trapsinkę, tam bym sobie farmił krówki albo coś i później bym przeszedł sobie właśnie w mozaiki, czyli w mele właśnie martial arts asasyneczkę, ale jeszcze się nad tym zastanawiam, może będzie druid, a może jakimś cudem nekromanta, ponieważ nekromanta też dostał boosta fajnego tym patchem. Tak samo druid, więc dlatego tylko nad tymi trzema postaciami się zastanawiam. Nie gram ani paladynem, ani soską nie będę grał. Nie zamierzam, nie planuję odpalać ani soski, ani paladyna na tym trzecim laderku. Na tym laderku planuję się bawić najwięcej. Ogólnie tak jestem podjarany. Dajcie znać, jak wy jesteście podjarani, bo ja jestem naprawdę mega podjarany tego laderka. I też zupełnie inaczej do tego laddera będę podchodził, ponieważ będę grał w ekipie. To znaczy na samym początku laderka już będę zaczynał grać w ekipie z randomami. Najprawdopodobniej sobie będę grał na początku, ponieważ zaczynam o 6 rano i tak dalej. Zobaczymy, jak to później będzie wyglądało, ale planuję jak najszybciej przejść Hell, już nie typowo solo, ale po prostu planuję troszeczkę pocisnąć, żeby jak najszybciej dostać się do endgame'u i sobie już zacząć farmić. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, dajcie znać, kim zamierzacie zacząć sobie laderek, no i kim oczywiście endgame'owo chcecie sobie farmić, a kogo endgame'owo chcielibyście ubrać, bo ja planuję zacząć trapsinką. No i ogólnie zamierzam, moim planem jest ubranie asasyneczki właśnie zabójczyni endgame'owo z mozaikami, ale czy mi się to uda, tego nie wiem. Czy zacznę zabójczyni? Jest na to duża szansa, ale nie stuprocentowa, tak więc zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Trzymajcie się, do usłyszenia i czekamy na trzeci laderek, dawać już go. Do usłyszenia, hejos!